Witam, ja jestem MrKubsonek123, a ze mną jest...
Sfinks.
Tak, i tu jest nasza seria z Minecrafta. Seria jest Survival. Jeszcze nie wiemy, jak się będzie nazywała. Jak widzicie, teraz nie mam skina, ale sobie jakoś wgram. Albo będę jechał na Mineshafterze. No to tak, zbieraj drewno.
Dobra.
Mała pauza, bo mama mnie woła, okej. Wracam po krótkiej przerwie. Odezwij się, Sfinks.
No.
Dobra. Ja sobie muzyczkę włączę.
Z czego robimy domek?
No na razie to się zakopiemy gdzieś w ziemi.
Dobra.
Było jak najjaśniej dla was. Brawo dla mnie. Dobra.